Niewątpliwie najbardziej interesującym wydarzeniem minionego tygodnia jest wysadzenie w powietrze rurociągów Nord Stream. Oficjalny przekaz jako sprawcę wskazuje Rosję, media niezależne wskazują na USA. Jestem zdania, że jest jeszcze jeden aktor w tym dramacie. Zacznijmy od Rosji. Rosja zbudowała ten rurociąg do spółki z Niemcami. Planowała na nim zarabiać, planowała użyć go jako źródła nacisku na Europę, czyli przekonajcie Ukrainę do podpisania pokoju na naszych warunkach, a my dostarczymy gaz. Wysadzenie tego rurociągu nie realizuje żadnego celu strategicznego Rosji, przeciwnie, bardzo utrudniło osiągnięcie tych celów. Poza tym Rosja nie miała żadnej możliwości technicznej na Bałtyku, który jest wewnętrznym morzem NATO, niepostrzeżenie dotrzeć do punktów, gdzie nastąpiły eksplozje. Z tego powodu Rosję wykluczam jako sprawczynię wybuchów. W czyim interesie było wysadzenie rurociągów? Ewidentnie było to w interesie Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone dzięki zniszczeniu rurociągów nie dość, że stają się partnerem gospodarczym Unii, oferując własny skroplony gaz, to jeszcze na dodatek odbierają perspektywę szybkiej normalizacji sytuacji w Europie. Nie trzeba chyba przypominać postawy Niemiec, które pokazywały, jak bardzo zależy im na tym, żeby wojna skończyła się jak najszybciej i można było wrócić do business as usual. Teraz nie ma już takiej możliwości. Ponadto Stany Zjednoczone miały sposobność dokonania takiego ataku. Pozostaje zatem pytanie, czy zrobiły to Stany? Odpowiedź brzmi nie. Przynajmniej nie bezpośrednio. Zanim przedstawię sekwencję zdarzeń i wskażę najbardziej prawdopodobnego sprawcę, wróćmy do oficjalnej narracji. Dlaczego według mainstreamu to Rosja ma być odpowiedzialna? Otóż jest to atak terrorystyczny na infrastrukturę cywilną, dlatego wskazanie USA jako sprawcę jest de facto oskarżeniem USA o zbrodnię wojenną. Myślę, że to nie USA dokonały ataku i bynajmniej nie dlatego, że obawiały się oskarżenia o zbrodnie wojenne, bo takimi drobiazgami USA zazwyczaj się nie przejmują, ale chodziło raczej o sprawę odwetu. Atak na infrastrukturę krytyczną Rosji mógłby pociągnąć za sobą rosyjską odpowiedź. Do ataku był potrzebny zatem dywersant, który w interesie USA wykona atak i weźmie na siebie potencjalne konsekwencje. Chciałbym przedstawić pewną sekwencję zdarzeń, która miała miejsce w ciągu ostatniego miesiąca. Pod koniec sierpnia pojawiły się pierwsze informacje, że Wielka Brytania szkoli ukraińskich nurków. 1 września na kanale związanym z armią USA o nazwie US Military Central pojawił się film o nurkach ukraińskich, którzy przechodzą szkolenie z obsługi podwodnych bezzałogowców. Film jest kompletnie nieznany i na chwilę obecną ma tylko 2800 wyświetleń. 2 września amerykański helikopter wojskowy o numerze FFAB 123 wykonał dwa loty wokół miejsc, w których doszło do uszkodzeń rurociągów. Informację o tym podał rosyjski think tank Watfor.
12 września USA zażądały od Niemiec, żeby te zwiększyły swoje zaangażowanie w wojnę na Ukrainie. Konkretnie chodziło o przekazanie Ukrainie czołgów Leopard. 16 września na oficjalnym profilu Antona Heraszczenko, wiceministra spraw wewnętrznych Ukrainy, z pół miliona obserwujących, pojawił się post przedstawiający wojskowego płetwonurka z ukraińskich sił specjalnych operacji. Podpis pod zdjęciem. Cicho przyszli, cicho poszli. Płetwonurek wojskowy przekazuje orkom płomienne powitanie. Szczegóły. Podczas kiedy klaun Konaszenkow raportuje o zniszczeniu ukronazistów, pokazuje ślady uderzeń na pylonie mostu, żołnierze sił specjalnych operacji przeprowadzają takie operacje, które pozostają oznaczone glifem tajne, przynajmniej do naszego zwycięstwa. 23 września Bundestag podjął decyzję, że RFN nie przekaże czołgów Ukrainie. 26 września doszło do wybuchów. 27 września oficjalnie poinformowano o uszkodzeniu rurociągów, a Radek Sikorski napisał swojego najsłynniejszego tweeta w życiu. 28 września portal Deutsche Welle poinformował, że w sierpniu USA ostrzegły Berlin przed atakiem. Czyli w skrócie, w sierpniu USA powiedziały Niemcom: uważajcie, bo te wasze rurociągi mogą się stać celem ataków. Jednocześnie szkoliły nurków morskich Ukrainy. Następnie USA zażądały od Niemców przekazania czołgów. Heraszczenko pochwalił się tajnymi operacjami, a kiedy Niemcy zdecydowały, że czołgów dla Ukrainy nie będzie, to po 3 dniach doszło do tajemniczych wybuchów. W świetle przedstawionych faktów wszystko wskazuje na Rosję, prawda? Jeżeli by przyjąć hipotezę, że za akcję odpowiadają ukraińskie siły specjalne, to powstaje pytanie, skąd one się wzięły na Bałtyku. Najbardziej prawdopodobne są dwie opcje. Albo z amerykańskiego okrętu, albo z polskiego portu. Jest to dość istotne pytanie, ponieważ stawia albo Polskę, albo USA w takim stanie, w jakim znajduje się Białoruś, która przystąpiła do wojny po stronie Rosji, użyczając swojego terytorium do dokonania ataku na Ukrainę. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji i śledzenia konta na Twitterze. W przyszłości pojawią się kolejne niepoprawne politycznie materiały poświęcone wojnie informacyjnej, a także manipulacjom i percepcji historii. Pozdrawiam i do zobaczenia.